Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym unboxingu. E, Dzisiaj mamy paczkę od eqst e, i będę ją zaraz tutaj otwierać. Chciałabym Was tylko poinformować, że tutaj w środku jest nowa kolekcja limitowana oraz e, poprzednia, e, więc teraz otwieramy paczkę i e, zaprezentuję Wam te dwa czapraki. E, chciałabym tylko powiedzieć, że znowu otwieram lakierką, linijką czy czymś tam. E, bo nie chce mi się iść po nóż. Widzicie, jakim ja jestem leniem. E, więc szybko tutaj otwieramy. Dobra, jedna strona otworzona. Teraz druga też otworzona. Dudum, dudum, dudum. I wita mnie pierwsze co karteczka i już Wam mówię. Ogólnie łączna suma limitowanych czapraków to jest dwieście trzydzieści dwa, więc wydaje mi się, że dość sporo. Kolekcja wyjdzie dopiero osiemnastego, więc czekajcie, o godzinie osiemnastej, więc ym, wyczekujcie, sprawdzajcie i kupujcie również z moim kodem rabatowym MizerkaEquine. Macie wtedy dziesięć procent zniżki, a wydaje mi się, że to fajna opcja i warto, mm, warto zakupić, bo naprawdę ta kolekcja jest prze, prze, prześliczna. Tą limitowaną kolekcję e, stworzyli wszyscy influencerzy, którzy współpracują z marką eqst. E, ja tutaj do jednego czapraczka bardzo mocno się przyłożyłam, więc zaraz Wam go pokażę. Dobra, pewnie też Was interesują ceny tych czapraków, e, więc, więc będzie on kosztował sto czterdzieści dziewięć złotych. Nauszniki będą kosztować pięćdziesiąt dziewięć, worki pięćdziesiąt dziewięć i nerki czterdzieści dziewięć. Więc tak chyba standardowo yy, i, i myślę, że nie aż tak drogo. Dobra, po prostu może zacznijmy otwierać tą paczkę. I ukazuje nam się pierwszy czaprak właśnie z kolekcji yy, najnowszej limitowanej. Pokazuję już Wam. On wygląda w ten sposób. Jest taki w gwiazdki i nazywa się Gwiezdna Rozkosz, e, więc jest super. E, wzór znalazłam ja i e, nazwę też wymyśliłam ja. Trochę mi e, zmodyf- zmodyfikowaliśmy ją, <laughs> e, więc e, tak to się prezentuje. W środku standardowa siateczka, nie jest gruby, taki ten e, cieńszy. E, jeszcze będą dwa inne czapraki. Jeden będzie w kwiaty, drugi w takie wzory e, geometryczne.
I, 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 i e, one będą się nazywać e, Egzotyczny Ogród i, i Różowa Abstrakcja, więc super. O, widzę, że tutaj Mateusz dołożył mi nauszniki, więc dziękuję bardzo. W gwiazdy. Dzisiaj jadę do stajni, więc postaram się je przetestować, założyć. Zobaczymy. No dobra, a jeśli chodzi o ten drugi czaprak, jest to czaprak white i on wygląda tak, on ma takie super świetne tutaj wzory. Jak widzicie, jest oczywiście ładno zakończony, jak każdy czaprak, wykończony i ma taką siateczkę, więc zawsze to samo, tylko wzory. I ma czarny w ogóle tutaj nadruk Equesta. Więc tak się on prezentuje. Dzisiaj też będzie wytestowany, wyzdjęciowany. Aha, i Mateusz też wysłał mi nauszniki. Oj, więc dziękuję bardzo. Oj. Więc mamy tu nauszniki. Eee, I też z czarnym logo, nie ze złotym jak zawsze. Więc tak się prezentują te dwa czapraki. Eee, gwiazdy i taki też geometryczny trochę. Eee, zapraszam Was na mojego Instagrama, tam pewnie będzie fotorelacja z tych czapraków, więc, więc serdecznie zapraszam. Jeśli wyjdzie ta kolekcja limitowana, powtarzam, dwudziestego piątego października, tak, tak, października o godzinie osiemnastej zamówicie e, czaprak z tej nowej kolekcji limitowanej, oznaczcie mnie w swoim Instastory, a ja Was wrzucę na moją relację. Więc myślę, że to jest bardzo fajne i, i czekam na Wasze zdjęcia. No więc tak, to chyba na tyle, co bym chciała dziś Wam pokazać. E, dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wbijajcie na mojego Instagrama, na Instagrama Equesta, na dole macie wszystkie kody rabatowe, więc warto korzystać. E, oczywiście też na te czapraczki. E, dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku, trzymajcie się, buziaki, cześć, pa!